Braunowi będzie coraz trudniej czerpać nowych wyborców z PiS. Wraz z odchodzeniem kolejnych wyborców do Brauna ta tendencja będzie coraz słabsza. Przy PiS będą pozostawali twardzi wyborcy, którym będzie najtrudniej odejść. Ten pierwszy, najłatwiejszy etap podbierania wyborców z PiS już jest za Braunem. Z rosnącym Braunem problem ma nie tylko PiS, ale i Konfederacja, którym lider frontu gaśnicowego też zabiera wyborców. Na prawicy doszło do interesującej sytuacji. Przez lata Kaczyński pilnował, by po prawej stronie od PiS nie wyrosło nic znaczącego. Ta hegemonia skończyła się w momencie, gdy w sile urosła Konfederacja. Ale po jej rozpadzie i odejściu Brauna podobny problem mają teraz liderzy Konfederacji. Tak jak kiedyś Kaczyńskiemu, tak i teraz Bosakowi i Mentzenowi wyrósł najgroźniejszy przeciwnik z prawej strony, bo Braun ze skrajnie prawicową i antysystemową retoryką najłatwiej jest zabierać poparcie i PiS, i Konfederacji. Na działania Grzegorza Brauna można spojrzeć szerzej jako element strategii budowania poparcia u wyborców protestu. To są ludzie, którzy zawsze są przeciwko czemuś, najczęściej przeciwko systemowi. W wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ci wyborcy najczęściej głosowali na Konfederację, natomiast Konfederacja spowszedniała, stała się partią mainstreamową. Jeden z jej liderów jest wicemarszałkiem Sejmu i trudno jest w tym kontekście mówić tutaj o ugrupowaniu protestu. Jeżeli Braunowi uda się przejąć wyborców protestu, czy możliwa jest sytuacja, że jego partia prześcignie Konfederację? Nie zaryzykowałbym takiej tezy. Wydaje mi się, że na tę chwilę Konfederacja ma wyższe poparcie. Ono wynika przede wszystkim z tego, że to jest partia, która jest już dosyć mocno utrwalona na scenie politycznej i zinstytucjonalizowana. Jej wyborcy mają mniejszą tendencję do przeskakiwania pomiędzy poszczególnymi ugrupowaniami. Obecne poparcie dla Brauna może być jeszcze wyższe. Być może część wyborców nie chce przyznawać się do tego, że zagłosowałaby czy zagłosuje na Brauna. W związku z tym jego poparcie w sondażach może być zaniżone. Nie jest wykluczone, że przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku powstanie nowe ugrupowanie odżegnujące się od prawicy, ale ze sznykiem wolnorynkowym. Która z partii na prawicy straciłaby w tej sytuacji najmocniej? Nowa partia Morawieckiego? Politolog o teoriach spiskowych. Jeżeli powstałaby właśnie takiej charakterystyki programowo-ideologicznej, to w największym stopniu byłaby zagrożeniem dla Konfederacji, ale też dla Koalicji Obywatelskiej i PiS. Najprawdopodobniej nowa partia brałaby po części kwestie programowe właśnie z tych trzech ugrupowań. W przypadku PiS i K O ich wyborcy są dosyć stali w swoich preferencjach.